Odmówmy przed Eucharystią na zakończenie adoracji wspólnie litanię do krwi Chrystusa, modląc się w intencjach Niepokalanego Serca Maryi, za tych też, którzy proszą nas o modlitwę, za naszą wspólnotę, dzisiejsze spotkanie, prosząc też o ochronę krwi Chrystusa dla nas od wrogów widzialnych i niewidzialnych, aby to dzieło Jego serca było obronione. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, krwi Chrystusa jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas, krwi Chrystusa wcielonego Słowa Bożego, krwi Chrystusa nowego i wiecznego przymierza, krwi Chrystusa przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, krwi Chrystusa brocząca spod cierniowej korony, krwi Chrystusa przelana na krzyżu, krwi Chrystusa zapłato naszego zbawienia, krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia, krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, krwi Chrystusa męstwo męczenników, krwi Chrystusa mocy wyznawców, krwi Chrystusa rodząca dziewicę, krwi Chrystusa ostojo zagrożonych, krwi Chrystusa ochłodo pracujących, krwi Chrystusa pociecho płaczących, krwi Chrystusa nadziejo pokutujących, krwi Chrystusa otucho umierających, krwi Chrystusa pokoju i słodyczy serc naszych, krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, krwi Chrystusa wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa nas, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew obmywa nas, to jest baranka święta krew. Ta krew, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew. Ta krew, ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa nas, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa nas, to jest baranka święta krew.